Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj wracam do Was z sobotnim, porannym, no właśnie, takim szybkim, krótkim zestawieniem trzech tematów, które zebrałem sobie na sobotnią, krótką, kilkuminutową pogawędkę. Już Was pewnie przyzwyczaiłem, mam na myśli tutaj tych, którzy regularnie słuchacie podcastu B S S bez tajemnic, że sobotnie odcinki to tematy totalnie oderwane od jednego głównego wątku, a raczej skupiające się na tym, co w chwili obecnej otacza czy to nas, czy nieco bliżej mnie i moje środowisko. A na dzisiaj mam trzy tematy. Pierwszy to wybór Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych, drugi to odniesienie się do Web Summit, a trzeci kilka słów na temat mojej nowej zabawki, jaką jest H jeden X L R. O co chodzi? O tym wszystkim usłyszycie w ciągu najbliższych kilku minut. No to jedziemy do tematu numer jeden, czyli Trump pozamiatał. Słuchajcie, no jesteśmy świeżo po wyborach w U S A. Nie wiem jak wy, ale ja śledziłem to dosyć regularnie. Patrzyłem, wsłuchiwałem się, co tam się dzieje i z jednej strony jestem przerażony formą tego, w jaki sposób w tej chwili na świecie wybiera się przywódców, bo zresztą Stany nie są tu odosobnione od wielu innych krajów, aczkolwiek wyznaczają pewien kierunek, ale z drugiej strony też pokazujące, jak łatwo można przekazywać ludziom takie proste dosyć rzeczy, które powodują, że oni głosują właśnie na te osoby, na które nie głosują. Trump zastosował najprostszą w świecie metodę zastraszania, odnoszenia się do potrzeb, które regularnie są nakreślane przez daną grupę społeczną i dzięki temu porwał całą rzeszę wyborców, którzy na logikę, niektórzy z nich przynajmniej, nie powinni w ogóle brać pod uwagę Trumpa jako kandydata na swojego prezydenta, biorąc pod uwagę chociażby swoje pochodzenie, sposób, w jaki dostali się do Stanów Zjednoczonych, w jaki sposób pracują na co dzień i co robią. No ale wiecie, to jest tak, że na koniec dnia nie patrzymy się na to, co my robimy, tylko na to, co ktoś nam obiecuje, wierząc, że nasza sytuacja bądź sytuacja naszego otoczenia się poprawi. No i takimi właśnie prostymi pobudkami kierowany został w tym roku naród amerykański. To, że demokraci polegli od samego początku i nie mieli w ogóle pomysłu na to, w jaki sposób utrzymać się przy władzy, to jest jakby inna historia i pewnie zobaczymy na ten temat jeszcze wiele, wiele nowych informacji. Natomiast na dzień dzisiejszy stajemy przed faktem takim, że Donald Trump po przerwie wraca na urząd prezydenta i będzie zaraz oceniany za to, co naobiecywał i co będzie wdrażał. A już widzimy parę rzeczy, które no, pokładają pewną nadzieję w tym nowym prezydencie Stanów Zjednoczonych. Bo jeżeli przyjrzycie się na przykład kursom chociażby dolara, no to poszedł on w górę. Bitcoin jest na kolejnych rekordach, których nigdy nie odnotował. Proponuję, zajrzyjcie sobie, zobaczcie, co się dzieje z Bitcoinem. A Tesla? Tesla również zwyżkuje. Jest to wszystko spowodowane pewnie tym, że dosyć mocne wsparcie dla Trumpa okazał i to w bardzo publiczny sposób Elon Musk. Ten człowiek będzie też miał wpływ na to, jak będzie rozwijana gospodarka Stanów Zjednoczonych i pewnie będzie miał wpływ na kilka różnych branż, a już na pewno na własne biznesy. Więc Elon Musk, który do tej pory był oceniany chyba naj, na naj, za najbogatszą osobę na świecie, właśnie stał się jeszcze bogatszy, czego oczywiście nie ma co mu żałować. No skoro chłopak ma głowę do interesów, to niech w taki sposób się rozwija. Ale przyglądajcie się temu, co się dzieje z dolarem, bitcoinem, Teslą i całą masą innych kursów na różnych organizacji, czy też walut, no bo to jasno pokazuje, czy ta wiara w Trumpa nadal jest, albo inaczej, będzie kontynuowana, czy to taki pojedynczy, krótki zryw, który zaraz trzeba będzie sobie zweryfikować. No ale jeszcze z jedną rzeczą chciałbym się tutaj odnieść. Ja na co dzień zajmuję się kwestiami outsourcingu, kwestiami takimi jak usługi dla biznesu i od razu zacząłem się zastanawiać, co wybór Trumpa może oznaczać dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu, czy też dla globalnego outsourcingu jako takiego. Trump nie ukrywa, że jest przeciwny zlecaniu prac na zewnątrz. On woli, żeby wszystko się działo w Stanach, chce rozwijać globa- tą całą ekonomię, gospodarkę Stanów Zjednoczonych i niewykluczone, że jego kolejne decyzje będą miały również odbicie na tym, co się dzieje w świecie usług biznesowych świadczonych w modelu nearshoringowym i offshoringowym dla Stanów Zjednoczonych. Oczywiście nie przewiduję tutaj, że będziemy mieli jakiś Armagedon, disaster i w ogóle zawalenie się globalnych rynków outsourcingowych, ale nie ma co ukrywać, że na pewno będzie się tutaj coś działo. No, chociażby nearshoring z regionu Karaibów czy też Ameryki Łacińskiej, który w ostatnich latach no, super się rozwijał wręcz wobec klientów ze Stanów Zjednoczonych, w tej chwili dostał taką kwestię do przemyślenia, czy to nadal będzie takie proste i takie łatwe i z takim popytem jak do tej pory. No bo jeżeli wejdą do gry tak naprawdę różnego typu programy grantowe, wsparcia albo jakiekolwiek inne, które będą motywować do tego, żeby usługi dla Stanów Zjednoczonych były świadczone ze Stanów Zjednoczonych, no to rynki nearshoringowe Ameryki Łacińskiej, ale także offshoringowe, jakimi jest Azja, Afryka, czy też my tutaj w Europie, mogą dostać pewnym rykoszetem. Nie chcę kręcić tutaj i nakreślać bardzo negatywnych scenariuszy, dlatego że do nich nie dojdzie w krótkiej perspektywie czasu, ale w długiej, no cóż, na pewno trzeba reagować na różnego typu rzeczy, które będą się działy. Do kwestii W ogóle popularyzacji offshoringu tutaj do części wschodniej Europy będę się odnosił pewnie jeszcze w wielu, wielu nagraniach i rozmowach z różnymi ekspertami. Na dzisiaj odstawiam ten temat na bok, dlatego że dużo się pozmieniało. Wiecie, dwadzieścia pięć lat rozwoju sektora u nas super ekstra, obecnie dosyć spora stabilizacja, leciutka zwyżka z tego co widzę obecnie, natomiast no, zobaczymy, czy to się dalej będzie utrzymywało, no bo trochę czynników się tutaj nam będzie nagromadzać, jak chociażby zapowiadana przez wspomnianego Trumpa rychła, szybka zako- rychłe, szybkie zakończenie wojny w Ukrainie, a to też będzie miało na pewno wpływ na branżę. Dobra, odjechałem od tematu. Miało być o Trumpie, miało być o Web Summit i H jeden X L R, a ja tu zacząłem jakąś dywagację na temat rozwoju rynku outsourcingowego. To idziemy na bok, wracamy na ścieżkę główną, czyli wskakujemy do Web Summit. To będzie moja pierwsza wizyta na Web Summicie, mimo tego, że jest to wydarzenie rozpoznawalne, duże. Nie, nie ma co ukrywać, że pół Europy albo i większa jej część dokładnie wie, o co chodzi z tym wydarzeniem. Ja też dużo o nim czytałem, oglądałem, zbierałem opinii i te opinie były skrajne. Od bardzo dobrych po bardzo złe. Nie ma co oszukiwać, że jest to duże wydarzenie, więc musi budzić różne emocje i te pozytywne, i negatywne, bo im więcej uczestników, tym większa szansa na to, że te skrajne opinie będą się pojawiały. Ja jadę w tym roku na, razem z ekipą z Łodzi, konkretnie z Urzędu Miasta Łodzi i wieloma startupami, które tam będą chciały pokazywać, co się dzieje. Program jest bardzo bogaty, więc chcę skorzystać z paru rzeczy, które tam na miejscu będę mógł zobaczyć. No i zobaczymy, jakie to ja opinie na temat Web Summit Wam przywiozę, a to, że na pewno się będę nimi dzielił, to możecie być o tym absolutnie pewni. No i teraz kilka takich jeszcze wrzutek. Słuchajcie, na WhatsAppie powstała polska grupa, która charakteryzuje się w zasadzie jedną komunikacją. Sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. Tam każdy mówi, że coś sprzedaje. No może zdarzają się jakieś pojedyncze inne wpisy, ale co do zasady wszyscy, którzy się jako tako rozwodzą w swojej tematyce, to na tej grupie piszą sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. No dobra, no taka rola, no w końcu się jedzie po to, żeby zdobyć klientów. No idziemy dalej. W aplikacji, która jest przygotowana dla Web Summit i też taką sobie ściągnąłem, jest komunikacja we wszystkich zaproszeniach, które do tej pory dostałem, typu sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. Nikt nie wpada na pomysł, żeby się zapytać, po co ja w ogóle jadę na Web Summit. Nikt nie w swoich zaproszeniach nie pyta, jaki jest cel i, i czy w ogóle interesują mnie jakiekolwiek tematy, z którymi tam ludzie jadą. Ale wszyscy od razu w zaproszeniach, które otrzymuję, piszą sprzedaję, sprzedaję, kup ode mnie, na pewno masz takie potrzeby i tak dalej, i tak dalej. Co się z tym światem porobiło? No nic, zobaczymy, jak to będzie tam na miejscu.
No i słuchajcie, no jest to technologiczne szaleństwo, ponad siedemdziesiąt tysięcy uczestników, także to tak jakby się pojechało naprawdę na niesamowite igrzyska, niesamowity mecz jakiejś piłki nożnej, tudzież innego sportu, który gromadzi właśnie taką publiczność. Tu publiczność w Lizbonie zgromadzi Web Summit, a ja Wam o tym troszeczkę poopowiadam albo stamtąd, albo bezpośrednio po powrocie. No i na koniec ostatni temat. Mam nową zabawkę. Tą zabawką jest Zoom H jeden X L R. Co to takiego jest? No, jest to rejestrator dźwięku, który umożliwia tak naprawdę nagrywanie gdziekolwiek. Więc przyszła pora na mobilne studio podcastowe, mówiąc wprost. Jest to urządzenie, dzięki któremu będę mógł praktycznie w każdym miejscu zainstalować się z moim mikrofonem, no i sobie porozmawiać. Co więcej, ja nie będę nawet miał jednego mikrofonu, ja mogę do tego malutkiego urządzenia podłączyć dwa mikrofony profesjonalne poprzez kabelki X L R. Nie będę się tutaj wdawał w jakby techniczną i technologiczną rozmowę, jakie są zalety i techniczne możliwości tego urządzenia, ale fakt jest taki, że jest ono absolutnie wygodne, szybko pracujące, bardzo intuicyjne, no i zapisuje pliki w najwyższej rozdzielczości. Zresztą posłuchajcie sami, gdyż koniec tego nagrania robię właśnie na Zoom H jeden X L R. No i jestem u Was z powrotem. To nagranie w tej chwili realizuję poprzez H jeden X L R. Tak, tak, tak. Nie mam pojęcia, czy wyjdzie, jak to wyjdzie w ogóle po zgraniu całego pliku, ale skoro jest już ten sprzęt, to należy go testować i używać. Szczególnie, że zaraz pojedzie, pójdzie on mocno w ruch w tej Lizbonie wspomnianej przed sekundką na Web Summit, bo będę go testował w boju i to w dosyć mocnym, nazwijmy to, z mocnymi wyzwaniami w środowisku. Dlatego, że na tej sali, gdzie będę, będzie mnóstwo ludzi, więc duży szum, duży rumor i zobaczymy, jak będą zbierane dźwięki z otoczenia, a być może nie będą zbierane z otoczenia i będzie i mnie, i moich rozmówców całkiem dobrze słuchać. Także słuchajcie, od teraz łatwiej będzie nagrywać podcasty w terenie, a to oznacza, że takich właśnie nagrań możecie się spodziewać w kolejnych tygodniach i miesiącach. Sobotnie odcinki co do zasady mają być krótkie, więc i ten będzie taki krótki i te nagranie bezpośrednio z Zoom H jeden X L R właśnie dobiega końca. Kłaniam Wam się nisko i do usłyszenia niebawem w kolejnych odcinkach podcastu B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!